Żarłok i Skóra
I Mando
Jerry.
Bogusia.
Szymas.
oraz nasi <laughs> goście. Konglomerat.
Podcastowy.
Wasze ulubione podcasty.
w jednym miejscu.
Zapraszamy.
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 Zapraszamy! Witam w konglomeracie podcastowym, czyli na platformie, która zbiera wszystkie wasze ulubione podcasty w jednym miejscu. Ja nazywam się Hubert Spandowski, a dzisiaj w ramach aktualnego eventu w konglomeracie podcastowym opowiem wam o kolejnym tytule z serii Spider-Man. Będzie to kolejny komiks, a dokładniej Spider-Man Niebieski autorstwa Jepha Loeba i Tima Sale'a. Ten komiks w Polsce doczekał się dwóch wydań. Najpierw został wydany w ramach wielkiej kolekcji komiksów Marvela jako 33. tom kolekcji, natomiast poza kolekcją ten komiks wydała Mucha i on ukazał się tam w ramach serii, w którą wchodzi ten komiks, czyli obok takich tytułów jak Daredevil Żółty, Hulk Szary czy Kapitan Ameryka Biały, który ukazał się całkiem niedawno. To są wszystko komiksy tych samych panów. To są nazwiska bardzo dobrze znane w Polsce, odpowiedzialne m.in. za takie komiksy jak Batman Długie Halloween, Batman Mroczne Zwycięstwo, Batman Nawiedzony Rycerz czy Catwoman Rzymskie Wakacje. I tutaj na starcie wypada zaznaczyć to, co zaznaczają wszyscy recenzenci, wszystkie recenzje, na jakie trafiałem w internecie, zaczynały się od ostrzeżenia na temat spoilerów. Ostrzeżenia mówiącego nam, że jeśli nie znacie losów Gwen Stacy, no to ten komiks będzie dla was spoilerem. W zasadzie nawet bardziej sam komiks niż ta recenzja, no bo ja w tej recenzji nie wyjdę poza ten komiks, a ten komiks od początku odkrywa nam te karty. Od początku mówi nam o tym, co się stało z Gwen. To znaczy nie wiemy dokładnie, co się stało, no ale wiemy, że Gwen umarła. Początkowo Peter nie mówi nam tego wprost, no ale i tak jest to oczywiste. Sam punkt wyjścia tego komiksu jest już oczywisty, wiemy, do czego to zmierza, a bardzo szybko właśnie zaczyna nam to mówić wprost. Zresztą we wstępie, w Komiksie, który wchodził w skład wielkiej kolekcji komiksów Marvela, mamy to dokładnie rozpisane, w jakim zeszycie umarła Gwen, w jakich okolicznościach i tak dalej, i tak dalej. Także nikt tutaj nie przejmuje się tym, że to mógłby być spoiler. I według mnie to całe ostrzeganie przed spoilerami, to całe, no zresztą to, co ja sam teraz zrobiłem przed chwilą, to całe wałkowanie tematu może trochę wypaczyć oczekiwania od tego komiksu, bo ja przyznam, że siadając do tego tytułu spodziewałem się raczej odświeżonej wersji historii z 73 roku, historii z zeszytu The Amazing Spider-Man 121, czyli historii śmierci Gwen. Może poprzedzonej całą obudową, może poprzedzonej całą historią miłości Petera i Gwen, ale to również jest coś, czego w tym komiksie nie znajdziemy. Nawet myślałem, żeby przed lekturą tego komiksu przeczytać sobie ten oryginalny komiks ze śmiercią Gwen, który również został wydany w Polsce, również w ramach wielkiej kolekcji komiksów Marvela pod tytułem Śmierć Stacy. Ale ostatecznie odpuściłem go sobie, ewentualnie zostawiając na potem, na porównanie i bardzo dobrze, ponieważ to, co dostajemy w komiksie Spider-Man Niebieski, to jest tak naprawdę zupełnie coś innego. I teraz po kolei, po pierwsze, jak napisany jest ten komiks? Tutaj mamy narrację pierwszoosobową. Całą historię opowiada nam Peter Parker. Ten komiks, to co tutaj obserwujemy, to jest nagranie na dyktafon. Peter w walentynki siada do dyktafonu i zwraca się właśnie do nieżyjącej Gwen Stacy. On nie mówi tego nam, tylko opowiada to jej. Opowiada jej całą historię tego, jak zakochał się w niej, jak ją poznał. To jest takie jego pożegnanie z Gwen. I to jest napisane świetnie. To się czyta doskonale. Ta narracja jest kapitalna. Do tego cała historia opowiadana przez Petera również jest świetna. Dialogi, nawet jego żarty podczas walk, bo tutaj mamy całkiem sporo tych walk. Jest kilka też fajnie napisanych i narysowanych żartów, na przykład z Flashem Thompsonem wypatrującym Spidermana, albo z Flashem co rusz dziwiącym się, jak Peter to robi, że dwie największe laski cały czas się koło niego kręcą. Chociaż historia Flasha również w pewnym momencie wchodzi na poważniejszy tor, szczególnie jeśli wiemy, do czego to wszystko będzie zmierzać, jak to wszystko się dalej potoczy. To również jest właśnie plus tego komiksu, że obserwujemy taką troszeczkę komedię, ale to bardzo płynnie przechodzi w poważniejsze tony. Cały komiks rozpoczyna się od takiej, powiedzmy, śmierci Green Goblina. Norman Osborn traci pamięć podczas walki z Peterem i Peter postanawia uratować go i spreparować wiadomość, że właśnie razem pokonali Green Goblina. Peter jest już starszy, to już nie jest licealista, on jest studentem. Tutaj obserwujemy przygody całej jego paczki, czyli właśnie przyjaźni z synem Normana Osborna, przyjaźni z Flashem Thompsonem. No ciężko to nazwać przyjaźnią, ale oni sobie dogryzają, ale to już jest na takiej zasadzie, że no lubią się, są ze sobą razem, są gdzieś tam, kumplują się ze sobą, ale cały czas sobie docinają z jednej i z drugiej strony. No i oczywiście Gwen Stacy i Mary Jane Watson. Obie kobiety pojawiają się mniej więcej w tym samym czasie w życiu Petera Parkera. Obie są nim bardzo zainteresowane. I to jest moim zdaniem bardzo fajnie wyważone. Zarówno kolejne walki, kolejne pojedynki Spidermana, jak i główna historia Petera Parkera i jego przyjaciół. Cała fabuła od strony Spidermana wygląda tak, że jakaś tajemnicza postać wypuszcza kolejnych przeciwników Spidermana, no i planuje zabić go. Zleca tym wszystkim kolejnym tam łotrom zabicie Spidermana i Spiderman walczy kolejno ze swoimi znanymi przeciwnikami. Natomiast sam Peter Parker zakochuje się w Gwen Stacy i przez cały komiks próbuje zbliżyć się do niej, próbuje zacząć życie z dziewczyną, która tak naprawdę również jest nim zainteresowana, ale przez cały ten komiks oni się ciągle rozmijają. To jest strasznie fajnie napisane i to jest strasznie nietypowa historia miłosna. Właśnie to, co powiedziałem na początku. Czytelnik może spodziewać się tego, że dostanie tutaj historię miłosną właśnie z dramatycznym finałem, ale to jest mylne, bo my tutaj dostajemy co innego. Na samym początku Peter mówi nam cytat, cytuje nam wujka Bena: młodość marnujemy, zajmując się niewłaściwymi ludźmi. I to jest cytat opisujący ten komiks. Peter Parker próbuje rozpocząć związek z Gwen, ale mu to nie wychodzi. Za każdym <laughs> razem, gdy chce coś zrobić, no to coś staje mu na drodze i ten czas leci, ten czas mu mija, a że słyszymy tę opowieść z punktu widzenia Petera, który wie, że nie odzyska tego czasu, wie, że ten czas tak naprawdę stracił, ponieważ wszystkie sekundy, wszystkie godziny i dni, które mógł spędzić z Gwen, no i nie spędził ich, no to już są nie do odzyskania, ponieważ Gwen umarła. No to nadaje to gigantycznego dramatyzmu temu komiksowi. I tutaj mamy też takie no już typowe zderzenie, gdy Peter obserwuje walkę dwóch sępów przez okno i wie, że oni sobie ze sobą poradzą, oni się sami tam zatłuką, ale zaczyna myśleć, kurczę, już kiedyś raz stałem i patrzałem, co się wydarzy i skończyło się to śmiercią wujka Bena. Tutaj oczywiście ten kluczowy cytat: z wielką siłą wiąże się wielka odpowiedzialność. No i pomimo tego, że Miał tutaj dwie piękne kobiety obok siebie, no to musiał je spławić i ruszyć do walki. Kolejne godziny nie do odzyskania. To jest wszystko przepięknie narysowane. Styl Sale'a jest charakterystyczny. To można lubić, można nie lubić, ale no, większość osób chyba to lubi i ten komiks wygląda bajecznie, zarówno pod kątem rysunków, jak i kolorów, bardzo ograniczonej palety barw, ale bardzo ładnej, bardzo to dobrze wygląda. Do tego czuć tutaj takiego klasycznego Spidermana i to widać, jak się patrzy na te rysunki, no to ja miałem wrażenie, jakbym oglądał naprawdę jedne z pierwszych komiksów o Spider-Manie, przy czym nie trąci to ramotą, bo ja również nie jestem fanem klasycznych komiksów, no a do tego narracja jest zupełnie inna niż w klasycznych komiksach, więc czyta się to zupełnie inaczej, ale czuć ducha takiego starego, klasycznego Spider-Mana. Zresztą cały ten komiks jest dedykowany Stanowi Lee, Steve'owi Ditko i Johnowi Romicie seniorowi. I tutaj zarówno sceny walk, sceny dynamiczne, jak i po prostu zwykłe rozmowy bohaterów są narysowane świetnie, są kadrowane świetnie, są świetnie rozplanowane na poszczególne kadry. Może zdziwić trochę postać Mary Jane, która jest taką dziewczyną bardzo imprezową, która jest taką dziewczyną, gdzie wszędzie jej pełno, taką bardzo odważną dziewczyną. Jej styl bycia może nawet trochę denerwować w pewnym momencie, ale to wraz z finałem okazuje się, że to też miało sens, takie przedstawienie, takie kontrastowe przedstawienie Mary Jane, żeby pokazać, co straciliśmy, że nie tylko bohaterowie stracili Gwen, ale każdy z nich stracił też część siebie, że ta wesoła dziewczyna, która gdzie się pojawiała, tam była impreza, która zawsze radziła sobie w życiu i była przebojową gwiazdą, ale w sensie pozytywnym, no to również to utraciła. Podsumowując, to jest naprawdę świetny komiks, ale to jest komiks, który przy konkretnych, napompowanych oczekiwaniach może w pierwszej chwili rozczarowywać, to jest chyba złe słowo, ale możemy być zaskoczeni w pierwszej chwili, ale ja mam wrażenie, że to jest komiks, który zostaje z czytelnikiem na dłużej i z czasem on zyskuje coraz więcej. Nie liczcie tutaj na typową historię miłosną, nie liczcie tutaj na to, że dostaniecie taki finał, odświeżenie finału, który widzieliśmy, albo no, który widzieli czytelnicy w latach 70., ale to dobrze, że nie dostaliśmy jeszcze raz tej samej historii, nie wiem, uwspółcześnienia tej samej historii, czy czegoś w ten deseń. Ten komiks jest takim gorzkim hołdem dla Gwen Stacy i finał jest tutaj naprawdę smutny, naprawdę mocny, naprawdę ciężki, chociaż zupełnie inny niż można by oczekiwać. Ja czytałem ten komiks późno w nocy i nawet rozważałem, czy nie przerwać w pewnym momencie i nie zostawić sobie końcówki na rano. I bardzo cieszę się, że przeczytałem ten komiks na raz, bo tak jak gdzieś tam w połowie komiksu już czułem zmęczenie, no bo było późno, no i trochę mi się chciało spać, tak gdy doszedłem do końca, no to kurczę, no to <laughs> całkowicie odechciało mi się spać i wydaje mi się, że to jest taki komiks, który warto przeczytać przy jednym posiedzeniu. Chociaż może w tym momencie trochę nas wkurzać narracja na początku zeszytów, gdzie za każdym razem Peter tam kaszle, stęka i tak jakby zaczyna od nowa nagrywanie, albo wymienia baterię, albo coś takiego, ale to jest taki urok, no komiksy są wydawane w częściach i to jest bardzo często zaznaczane jakoś. A kończąc już moje wywody, jeśli nie byłoby to jeszcze oczywiste, ja bardzo ten komiks polecam. To jest dość nietypowy komiks o Spider-Manie, chociaż w nim jest dużo takich typowych walk z typowymi żartami i typowych przeciwników, ale ma to wszystko inne podłoże, ma to wszystko inny kontekst, ma to wszystko inny wydźwięk, który podkreśla po prostu bardzo grubą linią końcówka tego zeszytu, bardzo smutna końcówka i gorzka końcówka. I to jest komiks, który naprawdę warto przeczytać. To by było na dzisiaj wszystko. Ja się z wami żegnam. Zapraszam na kolejne podcasty o Spider-Manie i kolejne po evencie Spider-Manowym. Natomiast na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Cześć!
You finished?
That's it, man. Game over, man. It's game over. What the fuck are we gonna do now? What are we gonna do?
It's over.
Nothing is over! Nothing! You just don't turn it off!